Witam na kanale Dziś TEDI, a pokażę Wam dzisiaj coś trochę innego. Oferta ogrodowa się już pojawiła. Tutaj akurat Wam pokazuję różne dekoracje, figury takie dekoracyjne. Taka biedroneczka. Ona wygląda tak. To nie jest nic solarnego, się nie naświetli, nie będzie świeciło. Do postawienia trzydzieści pięć złotych. Są też żaby. Żaba dwadzieścia pięć, ale one nie są solarne. Wiatraczki, poidełka. Zobaczymy, po ile są poidełka do wody. O, to są takie dekoracyjna figurka. siedemnaście złotych. Takie ptaszki. A to poidełko. Ups. Nic się nie dzieje. Takie są luźne, wiecie, akurat było trzydzieści pięć złotych. Jedno jest luźne. Albo ktoś już uszkodził po prostu. No, tak to wygląda. Doniczki są. siedemnaście złotych. Można później wykorzystać w sumie też. To też siedemnaście.
Tak, to jest w moim guście. Wiem, ale to już jest z sercem.
Mniejsze.
To są też jakieś mniejsze nawet.
Te są po dwanaście.
To tam wystarczy mniej, mała doniczka.
Te mniejsze dekoracje po dwanaście złotych.
dwanaście złotych. Tamten wkład nie był wcale większy.
Tak to wygląda tutaj. Zaraz Wam pokażę jeszcze.
Tej donicy. Nie.
Po dwadzieścia pięć. Te po siedemnaście. A te doniczki super. Tak one wyglądają. Spokojnie taka doniczka standardowa wejdzie. Mniejsze po piętnaście. Doniczki fajne, bo można wykorzystać. O, to też super. piętnaście.
I on tu czasami potrafił być trzy razy dziennie albo cztery.
Mm, te też fajne. Doniczki takie z drewnem. Kora pomysłowe, bardzo fajne. Te kamionkowe są super. O, ta jest rewelacyjna. Zobaczcie, bardzo ładnie się prezentuje. siedemnaście złotych. Super to te wyglądają. Tego nie dam rady jedną ręką.
Miała taką zwałę, nie? I Daria mówi, no nie, nie. Starość, starość, dokładnie. S K S, tak.
Dobra.
Ale też ty widziała Darię w tym momencie?
Następna część będzie w następnym filmie. Dzisiaj pokazałam Wam w sumie doniczki kamionkowe. Dziękuję, pozdrawiam.